No hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim ludzie, z tej strony judi i witam was w kolejnym już materiale z gry Pokemon Unbound. Dalej lecimy z naszym niesamowitym maratonem codziennych odcinków z tej serii. No i słuchajcie, jesteśmy w tym oto plażowym mieście, a w plażowym mieście czeka nas walka o kolejną odznakę i to już będzie piąta odznaka, więc oj, dzieje się. U mnie w teamie, słuchajcie, znowu mała zmiana. Tak, to Pokemony, które dobrze znacie i lubicie, ale pojawił się dodatkowo Pudzian, ale Pudzian nie pojawił się tutaj bez powodu, bowiem, e, słuchajcie, bowiem, bowiem, no on jest maczokiem, ale cóż mi po tym maczoku ktoś powie, jak maczok nie jest jeszcze taki mocny i w ogóle. No i właśnie po to mamy Linkstone'a, tak więc niech Linkstone idzie w ruch, dokładnie. A wy pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, jeżeli lubicie Machampa. Tak więc Machampie, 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 pokaż się. No, wiecie, moc i siła w tym Pokemonie jest wielka. No i mam nadzieję, że on naprawdę porobi nam grę. Oby. Oby, oby, oby Machamp. Sprawdźcie. Oj, żebyście sprawdzili. Dobra, natomiast słuchajcie. <laughs> Ja mówiłem tutaj ostatnio wam, że muszę się rozejrzeć dokładnie po tym mieście. E, tak, ona tutaj sprawdza, czy to jest wszystko pięknie i w ogóle. Okej. Dobra, co my tu mamy? Co my tu mamy w tym domku? Coś ciekawego powiesz? Judi? Yy, szukam Lensa? O! Okej. Udał się do Ruins of Void. Yy, powie mi dokładnie to, co powiedział jemu również. No dobra. Czyli tak, droga czternaście. Tam trzeba się dostać, jeżeli chcemy tam gdziekolwiek dalej zmierzać. Dobrze wiedzieć. O, o, o! Są kolejne komórki Zygarda. Który to już numer? Dobre pytanie. dwadzieścia trzy. Hm. Coraz lepiej. Coraz lepiej, coraz lepiej. Ym... Okej. O, zobaczcie, Pokemony, mo- Pokemony ogniste mogą e, podróżować na lawie, tak jak wodne po wodzie. To jest ciekawe, to jest interesujące. Ym, dobra, jakiś specjalny outfit mówisz, żeby ubrać? No może, może, pomyślimy. A co my tu mamy? O nie, Double Battle House! A nie, dobra, to jest double, już bałem się, że znowu e, odwrócony. Ej, no to ja chcę, słuchajcie. Ej, ja chcę, ja chcę, ja chcę podwójne walki. Czemu nie? E, no tylko pytanie, kto tu z kim, co i jak. A może połączymy, słuchajcie, Pudziana z Cerberem i niech się dzieje. No zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Wejdźmy tutaj. Rozumiem, że wszyscy chcecie walczyć i dobrze, ja potrzebuję treningu. Mienfoo i Gurdurr. O, ciekawe, tylko że muszę strasznie uważać na oczywiście naszego, naszego Cerbera. No dobra, to co? <laughs> Może LOL Sweep? Dobra, już załatwmy jego dla pewności. O, dobra, easy. Easy, easy, easy. Drain Punch. Ała, to zaboli. No, zabolało. Okej, Breloom. No dobra, Breloom to raczej bezproblemowy, rzekłbym. <laughs> Haha, dokładnie. Dobra, szybko poszło. Lecimy z kolejnym przeciwnikiem. O, jest Lycanroc w tej takiej dziennej wersji. Ciekawie, tylko że kurde, biedny Cerber to może być ciężko w tej walce. Bardzo ciężko. Dobra, Steel, wejdziesz ty. A ty dawaj... Może najpierw Lycanroca załatwimy? Dobra, leży. Rock Blast, no to tak średnio. I jest kolejny Lycanroc, no w końcu zobaczymy wszystkie Lycanrocki, ciekawe. Dawaj Iron Heada, ty dawaj LOL Sweep. To za... <laughs> O, to jest mocne. Ciekawe, czy zobaczymy jeszcze tego pomarańczowego. Yy, ale już raczej nie. Gdyby miał się pojawić, to by się pojawił. Chyba że tutaj go nie ma, no nie wiadomo. Nie wiadomo, nie wiadomo. Mm, dobra, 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 dobra. Kolejni. Tu wszyscy walczą. O, jakie malutkie Pokemonki. Dobra, zniszczymy je bezproblemowo. Pięknie. Pudzian, radzisz sobie ładnie. Revenge'a się uczysz. Hmm. Hmm, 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 hmm. Revenge ciekawy w sumie, ale nie, nie, nie chcę, nie chcę. Discharge, o nie, paraliż. Najgorzej. Dobra, dobra. Okej, coś mi tutaj nie wyszło, ale dobra, nieważne. Łudu, wchodzisz ty, jakiś Shadow Claw niech wleci, a tu niech wleci po prostu ten atak i też powinien wystarczyć, brawo. Kolejny przeciwnik załatwiony. Na razie nie wychodzimy stąd, walczymy, wiecie, trzeba stoczyć wszystkie możliwe walki. I tu już rozumiem, że jest ost... A nie, będą dwie. <clears throat> Będą dwie. No ale dobra, niech będą. O, tym razem Pokemony latające, więc Machamp ma trochę przechlapane. Dajmy Steela dla pewności. Yy, I dajmy może... Ro- o, Rock Slide to będzie dobry dla... No brawo, sam załatwił wszystkich. <laughs> Ale jest jeszcze jeden Pokemon, dobra. I jest nim Trumbeak. Dobra, dwa razy Rock Slide. <laughs> No raz, w sumie to raz. No, prawidłowo. No i ostatnia przeciwniczka, słuchajcie. Zobaczymy, zobaczymy. Jest Gardevoir, jest Malamar. Ciekawie, ciekawie. Tutaj Metal Claw prosimy, bardzo mocny, bardzo mocny. Dobra, to co? Tutaj dalej z tym, a ty dawaj z jakiegoś Drillruna w tą świnię. Aj, aj, to bolało. Dobra, niech w Maniek może wejdzie. To robimy tak, Shadow Claw niech wlatuje na niego, ty natomiast walnij... O nie, to bije w każdego, to był zły pomysł. To był bardzo zły pomysł używać tego ataku, masakra. No ale dobra, i tak wygramy to, no raczej tutaj już nic nie powinno się zmienić, mamy zwycięstwo. No i fajnie, wszedłem do domu podwójnych walk, wygrałem wszystko, więc no cieszyć się, tylko się cieszyć. Dostanę jakąś nagrodę za to? A, ona leczy Pokemony, no bardzo mi miło. Ale dobra, no wychodzimy stąd. Co miałem zrobić tak właściwie w tym budynku, to zrobiłem. I teraz pytanie, co tutaj tylu ludzi? Criminon? Kim ty jesteś?
Okej. Costume box. Dobra, to może być ciekawe. Może tutaj jakieś, nie wiem, zmiana stroju, te sprawy. Doktor Fuji? Okej. Dobra, zaraz zobaczymy. Tu same jakieś chyba znane postaci są. Ale dobra, może to są, może to są po prostu twórcy gry. Też tak może być. Um... Tak, to są, słuchajcie, twórcy. Weszliśmy do domu twórców gier, gry tej jednej, konkretnej. <laughs> Wydaje mi się, że jest to więcej niż pewne. Yy, Okej, tak, on pomógł. Każdy tutaj w czymś pomógł, każdy coś tutaj zaprojektował w tej grze. O, main developer. <laughs> O, proszę bardzo. Mm. Tak, czyli jak zobaczcie, ja na przykład powiedziałem właśnie, że będę mógł walczyć tutaj, jeżeli, jeżeli wygram ligę, czyli no, po lidze to słyszałem, że tu się wiele dzieje. Sound Director, o proszę. Um, siedemnaście osób pracowało tutaj. Masakra, widzicie, to nam tylko pokazuje, ile osób było zaangażowanych i że tutaj naprawdę sporo było roboty jednak przy tej, tym haku, co nie? Mm, tak, ci na dole myślą, że stworzyli świat, w którym żyjemy. <laughs> Dobre. Dobre, dobre, dobre. Mm. O, Battle Frontier tam odnawiają, dobrze wiedzieć. No ciekawe, ciekawe rozmowy tutaj mamy, krótko mówiąc. Mm, dobra, natomiast wszystko fajnie, wszystko spoko, tylko że co ja tutaj jeszcze mam do zwiedzenia i tu jest całkiem sporo wszystkiego. To miasto jest całkiem duże, nie ma co. Dobra, to teraz sobie zwiedzimy obszary po tej stronie. Czy to jest Game Corner? To jest Game Corner. Jax? Jax! Co ty tutaj robisz? Um, Ability Capsule. Słyszałem, jak to działa. Co się dzieje? Okej, tu jest zbyt y, hałaśliwie, dlatego porozmawiamy na zewnątrz. No dobra. Y, o co chodzi? Czekał na mnie, okej. Widział, że tutaj byli właśnie ci, wiecie, ludzie z cienia. Kierowali się do Ruins of Void, okej. Mm. No dobra, ale o co tu chodzi? O rytuał mówisz, ale nie mogą go zrobić bez Zapdosa. No tak, no właśnie. To jak... No ale on nie wie, że oni już mają Zapdosa. To jest ten problem. Hmm. Dobra, mówisz, że mamy odzyskać pozostałe poksy. Okej. Mm. A, tylko najpierw muszę zdobyć odznakę, nie ma tak łatwo. <laughs> Dobra, okej. Okej, spróbuję. Spróbuję, liczę, że się uda. Co tu się odwaliło? Co jest do... Judi, uważaj! <gasps> Masakra hupa wrzuciła nas do portalu.
Wow. Dobra, z Jaxem wylecieliśmy z niego. Judi, wszystko w porządku? Co się stało? Tak, nagle pojawił się ten dziwny pierścień i utknęliśmy tutaj. Bałem się, że cię zgubię, a więc starałem się wskoczyć za tobą. Ale gdzie jesteśmy? Czekaj, czy to Ruins of Void? Masakra, znaleźliśmy się tutaj znacznie szybciej niż powinniśmy. O kurde. Tak, tam są przeciwnicy, o proszę. Dobra, jest źle. Oni się przygotowują do rytuału. The power of the light of the ruin. Oj, oj, oj. Dobra, musimy tam iść i działać, zdecydowanie. Nie słyszałem e, zbyt wiele z tego. Ale cokolwiek powiedzieli, nie jest dobrze. Staraptor, zajmij się tymi cieniami. Okej. Co tu się dzieje? Staraptor, Staraptor, nie! O kurde. Staraptor był, Staraptor był. Czy jego Staraptor zginął właśnie? O kurde. E, masakra, no i zniszczył przejście, jak widzicie. I co teraz? Co teraz? Dobra, on tutaj będzie, jak coś to będzie leczył mi Pokemonem. Tak, jak mam zawołać, czyli być może jeszcze Staraptor żyje. Oby tak było, słuchajcie, oby tak było. Jest tu Abra. Nie, nie, nie chcę się jeszcze wracać, czyli jeżeli będzie potrzeba, to mogę się wrócić. Dobra. A tutaj też ciekawe Pokemony pewnie będę znajdował. Translate text. O kurczę, dobra, czekajcie, mamy w końcu tablicę. Tylko jak to się tłumaczy? Ej, czekajcie, nie, nie wiem do końca, bo to nie chodzi o samo odczytanie tego, tutaj trzeba coś zrobić jeszcze. Może właśnie switch below, then avoiding the Dusclops is the key. Być może trzeba przyjść tutaj z Dusclopsem, żeby to aktywować, no nie wiem. Pomyślimy, dwudziesta czwarta komórka Zygarda przynajmniej wleciała. Ej, jest Dusclops, no tylko że no, no nie będę miał go w teamie i tak, więc teraz to sobie go olejmy. Teraz to nie jest nam potrzebne jakoś. O kur... a może, a nie, tu może chodzi o uwolnienie Dusclopsów. A ja myślałem, że może nie wiem, przeprowadzić czy coś, ale nie, nie, nie. Hmm. Ciekawe, ciekawe. Max Repel, oho, dobra. Dobra, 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 tylko że na razie musimy iść, słuchajcie... Nie wiem w sumie gdzie. Jak widać, nie mogę tutaj za wiele zrobić. Solo Rock, okej. Ej, to co, co, co ja mam tutaj wykombinować? Może tędy? Tu nie byłem, prawda? Chyba nie. Tam jest przełącznik, dobra, mamy przełącznik, jestem w dobrym miejscu. Come on.
Nie uwolniłem Dusclopsów niestety, to nie, nie od tego to było. Okej, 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 ale być może coś tam jeszcze uruchomiłem. Oby. Jest Duskull, ale ja mam Duskulla nawet jak coś, okej, zapomniałem. Hmm. Dobra, co teraz, co teraz, co teraz? Co tu się, tu się musiało coś odblokować, no nie ma innej opcji. Chyba tutaj, tak, tu było zablokowane, więc tu odblokowaliśmy przejście, jest kolejne. Już nie da się tego przestawić drugi raz. Tak, nie da się i dobrze, dobrze, bo bym przez przypadek coś zepsuł i bym tak przestawiał z powrotem. Więc jest ok. Ej, a czy ja mam Max Repela? Chciałbym go z chęcią użyć, bo co chwilę coś jak atakuje, to denerwuje po prostu. Oj, denerwuje. Dobra, czyli tak, tutaj nic nie odblokowałem. Tutaj chyba coś odblokowałem, okej. Tak, jest kolejny przełącznik. Teraz tutaj prawdopodobnie. I tutaj mamy możliwość użycia Rock Smasha. Mamy... Uuu, coś bardzo dobrego, słuchajcie. Oj, bardzo dobrego. Dobra, mamy oczywiście Brick Breaka. Ej, no gdzie on jest? Chyba dobrze przeczytałem, tak, Brick Break, siedemdziesiąt pięć mocy. E, niech się go Pudzian uczy, czemu by nie? To już jest mocniejszy atak. Mm, dobra, zamiast tego. No dobra, to tyle wystarczy. Idziemy teraz... O, tutaj! Co tu się dzieje? To jest Claydol. Okej, ten kto dostał się tutaj na ścieżkę do serca, The Temple of Void. Mam udowodnić swoją, słuchajcie, godność. To, że jestem godny, żeby iść dalej. Muszę pokonać tego oto Claydola. Czy to będzie problem? Szczerze nie wiem. Co się dzieje? O kurde. Ej, oha, super. Boostuję sobie defense. Special defense. No świetnie. No świetnie, no ale dobra, zobaczymy. I tak traci połowę życia, więc jest dobrze. Body press, ała. Ale żyjemy. Dobra, crunch, pewnie przeżyje teraz. Nie, leży. Uff, dobra, nie byłem pewny, jak to wszystko pójdzie, ale najważniejsze, że... Najważniejsze, że jest kolejne zwycięstwo, a pójdzie na X P. No. A moje wyzwanie dopiero czeka. Okej. Co on robi? Otworzył przejście głową. Okej, ciekawe. Dobra, biorąc pod uwagę, że być może... Być może czekają nas jeszcze jakieś tutaj... Na to na pewno czekają, ale... Czy bez leczenia te walki? Dobre pytanie. Dobra, może na razie super potiony nie sobie zlecić, niech zlecą. Yy, dobra, idziemy dalej. Pogoda piękna. <laughs> Znowu? Co on tutaj znowu robi? Dawaj dalej. Co się dzieje? O, już wiedzą, że się zbliżam, słuchajcie. Świetnie. Nieważne, mówisz? Zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy, czy będziecie, będziecie potem tacy pewni. Mm. Jeżeli Hupa jesteś mi niepotrzebna, to wrzucę twój Pokeball z powrotem do oceanu. Dlaczego? Dlaczego? Nie wiem. Dobra, co tutaj jest? O nie. O, czekajcie, move, slide, solving, no nie, ale... Ale dla... A, dobra, bo to na takiej zasadzie trzeba. O mój Boże. E, czekajcie. Nie, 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 to jeszcze raz chcę rozłożyć. Nie, nie, powiedzcie, że nie, powiedzcie, że nie. Duskstone, fajne. No nie wierzę, nie wierzę. Dobra, jeszcze raz się przyjrzę, słuchajcie, jeszcze raz się przyjrzę. No czyli piękny obrazek y, Hupy. No ja już się po prostu boję. <laughs> Czekajcie, może tak zrobimy. W pierwszej kolejności, o, to niech będzie tutaj, to jest już świetnie. Hmm. Teraz jak to... Jak to wykminić? A, nie, nie, nie do końca to wszystko poszło tak, jak chciałem. Eee, Okej. No to już czuję po prostu, słuchajcie, super zabawę, nie ma co. Nie ma co, dobrze wiedzieć, że to jest Hupa po prostu. To jest najważniejsze, że wiemy, co to za Pokémon, jak to wygląda. E, dobra, to teraz tak. A gdzie mam prawy dół? Tak się... A, prawego dołu nie ma, okej, okej. Właśnie się skapnąłem, że prawego dołu przecież nie mam. Eee, okej, okej, okej. Dobra, powiedzmy, że te, te różki są już rozstawione, więc chociaż tyle. Hmm. Teraz tak, ta głowa to chyba była tutaj mniej więcej, ja i tak będę musiał to jeszcze przestawiać. Czy to jest masakra, słuchajcie. To jest masakra, ale bez której nie przejdziemy, więc no niestety... Niestety trzeba się trochę pofatygować i pokombinować z tym. Hmm. Czy to było na górze? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Po prostu, słuchajcie, masakra mnie jakaś weźmie. Masakra. No oczywiście, że pamiętałem przez krótką, bardzo krótką chwilę, ale już teraz nie pamiętam. I to jest problem. Yy, dobra, to któreś musi być... O, to musi być coś na takiej zasadzie. Yy, A nie na odwrót? Masakra, nie wiem. A jakby to zrobić tak jakoś... Yy... Kurde, no nie wierzę, nie wierzę. Już dawno nie miałem takich, wiecie, zabaw tutaj z kombinowaniem z tym. No i powróciły niestety. Masakra, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ej, a gdzie dałem to kolejne? Nie no, przecież to jest masakra. Chciałbym to zrobić w tym momencie, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Żeby to już było z głowy. No teraz to już w ogóle to popsułem kompletnie. Super. E, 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 e. Dobra, może teraz to jakoś kombinować? Zobaczymy. Czy z tej strony będzie to wyglądało lepiej? Chyba nie. Ej, no bo to chyba jest w dobrym miejscu. Nie wiem, naprawdę nie wiem. To jest najgorsze. A może to powinno być jednak tutaj? Nie mam pojęcia. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Teraz to już wiem, wiem, że było pokazane. Zdaję sobie z tego sprawę. I to jest głowa. To jest głowa. Ona musi iść na górę jakoś. Masakra, to w ogóle po części to ja teraz wydaje mi się, że widzę tutaj gdzieś Mewtwo. To jest chore, bo to niemożliwe, ale naprawdę. Już, już, a tak to musi być, nie no, ta góra musi być tak. Tylko że to, to teraz to się z tym nie łączy. Dobra, ale już, już coś wiemy kolejnego. Powoli i do celu. Ej, ja bym się stąd wycofał. Nie, wiecie co, ja mam pomysł. Ja mam pomysł yy, obecnie. Nie wiem, czy ten pomysł jest dobry, czy też nie. Ale mój genial... W ogóle jak otworzyć przejście do Dusclopsów? To jest ciekawe. Myślę, że to trzeba będzie sobie spoko- na spokojnie usiąść i to zrobić, bo to nie jest wcale takie proste. Natomiast yy, teraz to ja bym wolał... Wolałbym się rozejrzeć jeszcze tutaj troszeczkę. I może... Dobra, Abra jest w Pokémon Center, no i idealnie. Idealnie, idealnie. Ja to bym jeszcze pozwiedzał, sprawdził, czy w ogóle mogę iść na odznakę, bo to mnie interesuje. Yy, I przy okazji sprawdzić ten Game Corner, czy mogę wziąć udział w ogóle w tych coin case potrzebny. Dobra, tu jest jakieś zadanie. Okej, no i co tam powiesz? Gambler, okej. Popping Balloons, dobra, czemu nie? trzy tysiące coinów muszę znaleźć. Hmm. Znaczy znaleźć, zdobyć, to, to, to zro do zrobienia, że tak powiem, do zrobienia. Dobra, i chwila prawdy. Czy, nie, nie, tutaj nie mogę, ale czy ktoś tego nie powinien dawać? Tam mi nic nie mówi, tam mi nic nie mówi. Eee, może ta? Nie. Nic, nic, nic.
A, ten chce grać, ale nie mam coinów. No nie, no masakra, no szkoda. Szkoda, szkoda. I ten tak samo. No i ten również. A zresztą kto nie chce w takim miejscu, no wiadoma sprawa. Wiadomo, wiadomo, wiadomo. Mm. Tutaj nie. Dobra, co my tu mamy? Shakes my heart? Co? Pff, nie wiem, nie wiem co on chce, słuchajcie, tak właściwie. Nie wiem co on chce. No ale dobra, będę kombinował. Mm, a, że jak będę miał Rare Bone, to mu dać. No, czemu nie? Zobaczymy, jak będę pamiętał, to, to, to przyniosę. Why not? Okej, mam Pokédex, owszem, jak mam dużo Pokemonów, dwieście pięćdziesiąt yy, widzianych, oczywiście nie złapanych. I dostaję Binding Band. Może jeszcze coś dostanę? Nie, tutaj jak widać już nic więcej, słuchajcie, nie ma, no ale dobra. Nie ma to nie ma. Idziemy dalej. Tu jest za dużo domków, żeby ich po prostu nie posprawdzać. Mm, tam jest znowu jakaś yy, pustynia wielka. Dobra, będziemy, będziemy kombinować, będziemy się gdzieś tam szykować. Ej, czy on mi... Tak, muszę najpierw pokonać salę i on mi chyba da e, okulary, które pozwolą mi widzieć, słuchajcie, bo pewnie nie da się przejść. Tak, nie da się przejść. Musimy mieć specjalne gogle, które nas uchronią po prostu przed tym, tym piaskiem. Dobrze wiedzieć. O, też ciekawe. Hmm. Zaraz, zaraz, I'm so... Co? Ej, ona chce mi dać jakiegoś Pokemona. Ej, chcę się przekonać, o kogo chodzi, słuchajcie. Dobra, yy, szybko musimy odstawić kogoś do, do boksa, bo inaczej się nie przekonamy. Dobra, to może słuchajcie, niech do boksa pójdzie chwilowo. Może właśnie Agron, mamy już jednego stalowego Pokemona na miejscu. Zobaczymy, a ja jestem naprawdę ciekawy. Yy, to nie ten budynek, prawda? To chyba kolejny. Tak. Ciekawy, co dostaniemy. A może, może tutaj właśnie coś pod Monferną? Ej. O kurczę, słuchajcie, to jest trenerka. Tak jak tamta dawała mi startery z regionu Unowa, to ta daje nam startery z regionu Sinnoh. I mamy do wyboru Turtwiga, Chimchara i Piplupa. A więc to jest ponownie moment, żebyście napisali w komentarzu, którego z tych starterów z regionu Sinnoh lubicie najbardziej. Natomiast y, ja lubię wszystkie, naprawdę wszystkie są fajne, natomiast jak mam wybierać, to Turtwig, ewidentnie, ewidentnie. Ej, dostałem go? Ej, a nie, przez przypadek, aha, bo przez przypadek odmówiłem, brawo ja. Dobra, biorę, biorę Turtwiga, Lux Nature, to średnią, a nazwę cię, nazwę cię Góra. No bo wiecie, jak wygląda jego ostateczna forma, więc myślę, że nikt nie powinien się...
Dziwić. Nazwałem go Gor zamiast Góra. Dobra, będzie nazywał się Góra. Wiecie, o co chodzi. Wiecie, że to po prostu literówka. Masakra, najgorsze są takie literówki. Eee, fajnie, że wiecie, ruszyłem gdzieś dalej. O Yellow Shards. To ta pewnie uczy Thunder Puncha, prawda? Aha, dokładnie. A ktoś się uczy Pudzian. Ej, w sumie? W sumie ja bym mu dał. To będzie fajna kontra, słuchajcie, na latające Pokemony na niego. Więc yy, Pudzian, ucz się, ucz się, ucz się, ucz się. No, w sumie z Dual Chopa to ja korzystać nie będę nawet, więc oducz się, dobrze, może być. Mm, widzicie, ja nie wiem po co, znaczy poszedłem, wiadomo, no teleportowała nas Hupa, ale yy, warto jednak było sprawdzić tutaj wszystko, no bo tu jest wciąż dużo do sprawdzenia, bardzo duże miasto. Yy, tam jest jakaś jaskinia i wcale bym się nie zdziwił, gdyby się okazało, że tamta jaskinia to tak naprawdę sala, a może tutaj jest sala? Nie, to jest Expressway. Okej, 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 dobra, chwila prawdy. Czy tam jest sala? Nie, to jest jakaś Rift Cave, w której na razie nie mamy w sumie nic. Yy, tu musi być gdzieś sala, innej opcji nie ma. Ej, dziwne miejsce, słuchajcie, dziwne miejsce, dobra, ale wydaje mi się, że to miejsce to sobie tak sprawdzimy na spokojnie, ale już wkrótce. Krótko mówiąc, musimy zrobić tą zagadkę, ja sobie natomiast, słuchajcie, tą układankę zrobię poza odcinkiem, yy, tak żeby już mieć to na kolejny, no bo to jest... Zdaję sobie sprawę, że to może was znudzić układanie tego, a to wcale nie jest takie proste do ułożenia. Natomiast kolejny odcinek to już na pewno rozwiązanie tej sprawy z teleportem Hupy, no i ja myślę, że też odznaka, więc szykujcie się. Ale to tyle na dzisiaj. Piszcie jeszcze, jaki jest wasz ulubiony starter z regionu Sinnoh, tak jak wspominałem wcześniej. Natomiast no widzimy się wkrótce, tak więc pamiętajcie o lajku, o subskrypcji. Cześć i czołem i na razie. Hej!